Witam wszystkich bardzo serdecznie w jedenastym odcinku ze Skyblocka. No i cóż, mamy więcej kuraków też. Widzicie, czemu mam już dwudziesty piąty level? To dlatego, że siedziałem w Netherze, jedyne co robiłem w sumie z odcinkami. E, powiększałem Nether, ogarniałem go, żeby coś tam więcej ciekawego było. E, no i stąd mam też złote buty, ponieważ zebrałem troszeczkę Golden Nuggetsów z mobków. No i mam troszeczkę jeszcze ich tutaj. E, ale tak, jeśli chodzi o to, co na pewno zrobimy, trzeba zrobić ten miecz, bo stary poszedł w cholerę już dawno temu. Te dwa miecze poszły w cholerę dawno temu. E, no i tak, pokażę wam, co się w tym Netherze zmieniło. Też przyszedłem na tamtą wyspę, co okazało się wyspą dżunglową. No i dobra, jeśli chodzi o Nether, to on wygląda tak, w ten sposób. No mamy dużo mobków. Mamy tu tych pigmenów. O, proszę bardzo, mamy tutaj tego sporo. E, I jak wygląda sytuacja, jeśli chcę na przykład y, coś <clears throat> pofarmić, to muszę, muszę akurat podejść bliżej. Ale nikt nie chce podejść, no ale tak to wygląda. W tym miejscu, o. To jest parę takich tych, o, jest tej zbroi całej. No tak, widzicie, tak wygląda, kilka takich platform powstało, tutaj powoli jakoś to zaklejam, żeby nie było. O. Dobra, wkurzyłem zwykłe pigmeny. Dużo ich tutaj. To są też małe pigmeny niestety. Ale no tak to właśnie wygląda, że tak siedziałem i farmiłem. Tak to wyglądało. W początku jeszcze używałem łuku, ale stwierdziłem, że efektywniejszy jest miecz, no ale ten tu widzę kradnie. Ten problem, że pigliny kradną rzeczy. Aha, jakiś z kuszą jest. Może kusza nam dropnie, nie wiem. Dobra, jeszcze tu mamy dwa pigmeny.
Leci exp nam ładnie. O! Sądziłem, że mnie stąd ktoś sięgnie. Kurde, no, chcę tylko jakieś golden nuggetsy. Ała! Ała! Zaraz zginę jeszcze. Z tym levelem powiem, że nic nie zrobię <laughs> z tego. Bo nie mam enchantingu, bo nie mam obsydianu. Nie przewidzieli tego twórcy, by dać więcej obsydianu i zrobić enchanting table. Chociaż i tak nadal mi się nie zrespiły żadne te mm, świniaki, nie wiem, krowy, więc to mam kuraki, których ilość się zwiększyła. No dobra. Zjemy sobie chlebek i w sumie możemy pójść na wyspę dżunglową. Redstone mam z wiedźmy, która tu spadła, chyba dwa razy wiedźma mi spadła, więc stąd mam redstone'a. Sam się dziwię, że akurat się zrespiła wiedźma. Dobra, e, zboże, zboże, mm, jest więcej chleba. Dobra, pobiegniemy tam. Powinno tu nie być żadnych mobków. Na takie mam e, przeczucie, że nie będzie żadnych. Będziemy mogli zebrać e, te cocoa beansy. To jest jakiś zombiaczek. Nie wiem, czy creeper? Nie, to jest trawa, okej. Już myślałem, że to jest mobek. E, I tak, nie ścinałem tego drzewka, dlatego no, że nie mam żelaza, no i nie mam jak tych lian się pozbyć. Chociaż czy ich bym mógł się pozbyć w sumie, bo mógłbym to zrobić, ponieważ mamy te rzeczy, no. E, jeszcze jest biom z dżungli. Kwiatek sobie wezmę, Azure Bluet. Przyda. Wrócimy, nic więcej tutaj nie ma na tej wyspie. E, jedynie co to jeszcze byłem przy wyspie z brzozy, która jest w tamtym kierunku. Czyli nie byliśmy jeszcze na tej wyspie i na tej wyspie, czyli pewnie tam jest ten Dark Oak i akacja. Ale jakoś mi się tam nie mam takiej potrzeby, by tam lecieć od razu, nie lecieć, co tam jest na tej wyspie, kurde, muszę to zwiedzić. Jakoś nie mam takiej potrzeby, chociaż Creeper się tu zrespił, kurde, bele. Creeper.
Co ty tu robisz? Spadaj. E, jak się tu zrespił, cholernik? Dobra. Mm. Trzeba będzie pewno przygotować tutaj jakieś lepsze te, by tutaj mobki nie przełaziły. Na razie mogą tu przejść na spokojnie. E, I dobra, mamy tylko jedne kwiatki. I tak. Nie wiem zbytnio co tu robić, naprawdę. Myślę, że może nawet jeszcze szybciej tą serię skończymy. No naprawdę, mam takie... Trochę... Co ja tu mogę robić na tym? Spisałeś się na śmierć. Kuraku, dobra. Mm. Uciekł kurak, no to trzeba było niestety załatwić. Mm. Ale nie mam takiego, co tu jeszcze mogę zrobić? No, niby są te achievementy. E, Farmer Stack of Sugarcane, no tego nie mam. Mm, tego tutaj też nie mam. To też nie mam, bo tam nie byłem, no to też nie mam. Mm. Akurat mam te kuraki. E, to już zrobiłem, ale po prostu nie zajarzyło. Tego nie zrobiłem. Tego nie mam. E, tego nie zrobiłem. Tego nie zrobiłem. Tego też nie. E, tego też nie zrobiłem. No i miodku też nie. Tutaj tego też nie zrobiłem. Drewno tu mam tylko mm, dębowe. Tutaj to mam zrobione. E, jeśli chodzi tutaj, tu nie mam sadzonek. No, żelaza nie mam. Tego też tutaj nie mam. O. A tu nie zabiłem wiedźmy, ale po prostu zdobyłem to. E, tutaj to w netherze. Tutaj, o. Nie zrobiłem. Więc no, nie mam zbytnio wiele do robienia tutaj. Na drewno jednak mi się na razie nie chce jakoś zbytnio ścinać. A mamy pięć kuraków na ten moment. Było sześć, ale jeden się zbuntował. Niestety trzeba było go wyeliminować. Który nie chciał przypasować do reszty. No ale dobra. Mm. Tak, no nie, może jeszcze nagram jeden odcinek, zależy to wszystko od was. Ale jeśli no, sobie napiszcie, że no już mogę skończyć, ła, to w tym wypadku ta seria się skończy szybciej niż na piętnastu odcinkach, tak jak na początku obstawiałem. W sensie na jedenastu. Naprawdę, ja już mam troszeczkę, no mówię, taką pustkę, co ja by tu mam w ogóle robić, nie? Mam, de facto jestem już samowystarczalny w sumie. E, tutaj wszystko ładnie funkcjonuje, nie mógł dalej tą wyspę powiększać, tu nie spadać, nie spaść tam na dół. No ale no nic więcej tu innego nie porobię. To jest niestety Skyblock, że tutaj nie mogę mieć wszystkich surowców i jakoś tu budować ładnie, pięknie, tylko mam no, rzeczy z drewna i rzeczy z kobla. Nie tylko takie. Więc no cóż, to zależy od was. Jeśli ta seria ma nadal trwać, napiszcie w komentarzach, czy chcecie więcej Minecrafta po prostu na Skyblocku. A ja się tutaj z wami żegnam. Trochę krócej dzisiaj. Do zobaczenia. Na razie.